Cześć, a dzisiaj poznacie moją opinię na temat mieszanki przypraw Kania. To jest generalnie mieszanka serii Inspiruje Nas Natura, szczypta smaku z aromatycznymi ziołami i przyprawami. Co ciekawe, to jest produkt, z którego ja korzystam zwłaszcza z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to produkt, który ma bardzo fajny skład. W tym przypadku nie ma zastosowania glutaminian monosodowy i aromaty, a zatem tutaj jak najbardziej postawiono właśnie na element składu, o którym sobie zresztą zaraz jeszcze porozmawiamy. Druga kwestia to jest taka, że po prostu przy wykorzystaniu takiej mieszanki przypraw osiąga się naprawdę znakomity smak w potrawach. Jeżeli zatem lubicie sobie od czasu do czasu czy to przyrządzić jakieś zupy, czy to po prostu przyrządzić sobie różne mięsa pieczone, duszone, no to wtedy jak najbardziej można sobie wykorzystać taką mieszankę przypraw do przyprawienia właśnie czy to drobiu, wieprzowiny, wołowiny, tak. Bardzo dobrze nadaje się również do przyprawienia różnych potraw wegetariańskich, tak. A zatem tutaj bardzo szerokie zastosowanie zarówno w przypadku warzyw, mięs, zup i sosów, tak. A zatem to są takie dwa, bym powiedział, fundamentalne powody, dla których ja korzystam z tego produktu. A jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące właśnie składu, wartości odżywczej, no to wszystko oczywiście znajdziecie sobie tutaj na odwrocie. Zwróćcie uwagę tutaj przede wszystkim na składniki. Mamy tutaj 54,8% soli, 32% suszone warzywa w zmiennych proporcjach, tak? A zatem mamy tutaj zarówno, jak sami widzicie, marchew, cebulę, pasterniak, seler, korzeń, ziemniaki, tak, natka pietruszki, dalej jest jeszcze por, papryka czerwona, tak, pomidory, czosnek, cukier, przyprawy, kurkuma, kaszka kukurydziana, oliwa z wytłoczyn, z oliwek, tak, no i dodatkowo też tam różne składniki może zawierać, takie jak jaja, mleko, soję, dwutlenek siarki oraz zboża zawierające gluten, żyto i pszenica, tak, a zatem jak sami widzicie, szereg różnych składników znajduje się właśnie w takiej przyprawie, dzięki czemu później też ten smak, który wydobywa się w tych daniach, jest naprawdę imponujący i unikalny. Wartość energetyczna tutaj i odżywcza oczywiście jest podana również na odwrocie, jak sami widzicie, 158 kilokalorii na 100 gram, 0,5 grama tłuszczu, w tym kwasy tłuszczowe nasycone 0,1 grama, sporo węglowodanów 33 gramy, w tym cukry 26 gramów, 4,5 grama białka, błonnik 3 gramy, no i sól 54,80 gramów, a zatem dominuje tutaj oczywiście sól, natomiast nie ma co się dziwić, w końcu jest to przyprawa, tak, a zatem tej soli też musi trochę być. Oczywiście pamiętajcie, żeby ze składem zawsze sobie sprawdzić po prostu na odwrocie, tutaj przeczytać sobie szczegóły, bo też zwyczajnie w perspektywie czasu taki skład może ulegać pewnym zmianom, tak, natomiast jak najbardziej myślę, jestem na tak, jeżeli chodzi o ten produkt, a zatem jeżeli zastanawialiście się, czy warto sięgnąć po taką mieszankę przypraw Kania, no to śmiało możecie sobie dodać taki produkt do koszyka, jeżeli gdzieś tam będziecie w sklepie. A zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o kwestię opakowania. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość, to pokażę Wam, jak to właśnie wygląda w środku. Ja już sobie wcześniej otworzyłem ten produkt, natomiast teraz nie mogę. O, dobra, jest. Udało się otworzyć. No i tak to wygląda w środku, tak? A zatem jak widzicie, ta mieszanka rzeczywiście sporo elementów tutaj zawiera, bardzo, bym powiedział, kolorowa. No i jeżeli chodzi o zapach, bardzo aromatyczna, bardzo naprawdę atrakcyjny zapach potrafi ona tutaj, że tak powiem, skomponować, tak? A zatem jak najbardziej jestem na tak. Jestem ciekaw też Waszych spostrzeżeń, dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat produktu. No i tutaj może jeszcze dodam jedną kwestię, a mianowicie pamiętajcie też, jak korzystać z tej przyprawy, a mianowicie w przypadku zup dodajecie sobie jedną łyżeczkę, czyli około 3 gram mieszanki na około 250 ml zupy, a po prostu w innych potrawach, jak tam po prostu wolicie. Ja generalnie obtaczam sobie po prostu mięsa dość całościowo właśnie w takiej przyprawie, no i przede wszystkim to wtedy bardzo fajnie smakuje, tak? A zatem tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia.